Siema, z tej strony KamiX, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałem wam pokazać coś na moim koncie Brawl Stars. Zobaczcie, mam już skina do Gale'a, mam już sześćdziesiąty stopień. I słuchajcie, ostatnio kupiłem, bo jak są te za fioletowe punkty o te yy, skrzynki, co nie? To była nowa, nowa oferta za trzy tysiące. No niestety na filmie nie otworzyłem, ale chciałem nagrać, ale nie, nie mogłem. Była za trzy tysiące i były dwa megaboxy. Otworzyłem jednego, nic nie wypadło. Otworzyłem drugiego i zobaczcie, co od dwóch lat mi dropło. Spike mi dropnął. Od dwóch lat. Czekałem na niego. Właśnie na niego. To ta postać, którą właśnie chciałem dropnąć. Naprawdę. Więc teraz sobie ją teraz pogramy, zobaczymy, jak to jest. Dobra, jesteśmy już. Gramy pierwszy mecz. Zobaczymy. Ja oczywiście już nim grałem, ale chciałem nagrać właśnie z tego film. Mam już chyba jedenastą rangę na Spike'u. Jezu, serio się podjarałem, jak dropnąłem tego Spike'a. Słuchajcie, od dwóch lat gram w Brawl Stars. Od początku Brawl Stars yy, serio gram. I wreszcie dropnąłem legendę. A to dlatego, bo ja miałem buga na koncie, że od najgorszych postaci do najlepszych. No i nigdy bym nie dropnął legendy. Ale oczywiście odbugowałem Brawl Stars, mam chromatyczny, czyli najlepsza postać w grze, lepsza od legendy. I teraz mam buga, że od legendy mi leci, więc serio kozacko. Teraz legendy będę mieć teraz w skrzynkach. Kurde, i teraz nas atakują każdy, nie wiem dlaczego. Jezu. To mnie powoli wkurza. O, patrzcie, tam możemy ich dobić. O, jest, ale nie. Nie. Zaraz nas zabije, czekajcie chwilę, musimy uciekać. Dobra. Udało nam się trochę. Nie, on tam jest! Kurde! Dobra, nie udało nam się, może uda nam się następnym razem. Dobra, to kolejny mecz. I zobaczymy, czy nam się teraz uda. Słuchajcie, jeszcze sobie pogramy tym nowym Gale'em. Pokażę wam, bo już mam nawet dziewiątą moc na Gale'u. W karnecie zdobyłem te punkty. No i teraz mam... Czekajcie. Ach. No nie! Dobra, tu mamy jedną skrzynkę. Możemy sobie ją otworzyć, jeśli nam się jeszcze ją... Jeśli nam się uda otworzyć tą, to jeszcze pójdziemy do tamtej. O tam. Dobra, lecimy, lecimy. O nie, ktoś tu jest w krzakach. A nie. No dobra, już leci do nas.
Dobra, już nie wiem, co zrobić. Uciekać w tą stronę. Dobra, może wyżej zrobię. O nie! I... O! Dobra, uciekam. <laughs> Na razie uciekam, bo to w krzakach. Dobra, kampiłem się aż do showdowna. Mamy już showdown, możemy lecieć. Nie uda nam się, bo jest ma- aż jedenaście tych. dwanaście. Ile już mam? Kurde, dwanaście per cubów. Teraz trzynaście, ale... Ech, i niestety nam się nie udało. Przynajmniej mamy, mamy drugie miejsce, ale staramy się wy wygrać. Dobra, gramy kolejny mecz oczywiście, słuchajcie. Już jesteśmy... Już nie wiem, chyba to trzeci mecz czy czwarty. Nie wiem, nie liczę. Dobra, ale coś czuję, że nam się teraz uda to wygrać. Czekajcie, ktoś tu jest w krzakach? Nie, tutaj jest Nani. Musimy go zaatakować, czekajcie. On ma mało H P, tak jak w sumie Spike. Więc możliwe, że nam się go uda zabić, chyba że on nas zabije. Wiecie, to jest tak losowo. O shit, nie! Głowa do niego. A! To jest najgorsze, że tej głowy nie można zniszczyć. Właśnie to, to jest o, za bardzo O P. I to aż dwa tysiące zabiera to. Tego, o shit! Już po nas. Czekajcie, jeszcze możliwe. Aha. Dobra. Teraz ostatnia szansa. Nie, jak tak? Jak tak można? Kurde, dobra. Rozpocznijmy kolejny mecz. Dobra, jesteśmy w kolejnym meczu. Zaczynamy od zniszczenia pierwszej skrzynki najbliższej. Jak to zawsze. Lecimy, zobaczymy. Może teraz nam się uda wygrać. Mamy tutaj na razie trzy skrzynki, ale tutaj do Bibi do nas biegnie. A więc już wiecie. W sumie Spike to nie aż taka najlepsza legenda, ale w sumie go lubię, no bo spoko jest nawet Spike. No i aj. Dobra. Może się zaprzyjaźnimy. O shit! Nie, nie, nie. Dobra, udało nam się jakoś. Walczyć tam z Ginem. Uda nam się zniszczyć tą skrzynkę? Uda nam się. Lubię Spike, zawsze mało zadaje ten Spike nawet.
Więc trudno niszczy się skrzynki. Czekajcie, bo tu Nani jest. O, shit, no i ta głowa, no nie. O, kurde, myślałem, że ominiemy ją już. I nam się nie udało, no nie. Spróbujemy w kolejnym meczu. Dobra, możliwe, że nam się teraz uda. Coś czuję, bo chyba to jest ostatni mecz i zagramy już Gale'em. Za sześćdziesiąty, zobaczymy. Czekajcie, muszę się skupić. O, nie, czekajcie. O, on tam jest w krzakach w rogu. O, możliwe, że nam się uda. Kurde, nie, uciekł. Ja stąd nie wychodzę na razie. Jest ktoś w krzakach. Jest. I już wpadł w pułapkę Spike'a. Czekajcie, może się zaprzyjaźnimy z nią. No. Udało się. Kurde, chociaż jeden raz jakby trafił to. Kurde, no, po prostu naładować tego ulta chcę. Mamy już trzy super cuby. Shit, nie, głowa! Głowa, która zadaje za czterysta, za cztery tysiące? Nie! To jest niemożliwe, no to na hita by mnie zabiło. No właśnie zabiłoby na hita. Kurde, dobra. Nie wiem, teraz zagrajmy Gale'em. Oczywiście odpalamy Gale'a i mamy go już w lobby. Oczywiście możecie zauważyć, że odblokowałem ten gadżet wczoraj, więc możemy zaczynać grać. Może nam się tym razem uda i to Gale'em, zobaczymy. A więc zaczynamy. Słuchajcie, tutaj już Nita, ale ona już będzie uciekała. Dobra, zaprzyjaźnimy się z nią, bo będzie jeszcze atakowała. No! Albo ona autoataku używa, więc tak jak ja w sumie. Tylko na przykład czasami tego nie używam. No i co jest najgorsze? Gdy Dynamike strzela za ścianą. Czekajcie. Może sobie teraz na nim naładujemy tego ulta? Nie! Dobra, myślałem, że już nam się nie uda. Z dwóch stron. Haha. Nieźle zaatakowałem, czekajcie. O tak. Nie. O tak. Nie! Dobra. Czekajcie, muszę się teraz skupić. W sumie mamy ulta naładowanego, ale... Dobra, użyjemy tego gadżeta. I lecimy na środek. Może, jeśli on go użyje, to go zabiję wtedy.
Jest, dobra, zabijamy go, zabijamy go, zabijamy go, zabijamy go. O jest, zabiliśmy go. I mamy dalej ulta, którego musimy użyć. Teraz.
What is this button?
Shit. Tanita powoli mnie już wkurza. Dobra, zaprzyjaźniliśmy się z nią. Teraz tylko trzeba Dynamike'a zabić, którego... Ach. Dobrze. Teraz tylko legendę musimy za... Dwóch naraz, idealnie. Dobra, lecimy. Widzieliście to, co ja teraz zrobiłem? Ulta użyłem i wyskoczyłem. Ha. I poszła w burzę. Idealnie dziesięć pucharków. Udało się. Słuchajcie, to już koniec tego filmu. Jeśli wam się film podobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. Oczywiście. I napiszcie w komentarzach yy, ten. Wpiszcie w komentarzach Spike, ja wam przypnę serduszko, więc siema i cześć!